Otrzymałem prośbę od jednego z Was, by zrobić film o Sigmie 18-35 razem ze Speedboosterem. Nie planowałem takiego filmu, bo jest już wiele recenzji na jego temat, a sam obiektyw ma już ponad 8 lat, ale w sumie czemu nie? Opowiem Wam trochę, do czego go używam, dlaczego wybrałem akurat Speedbooster Viltroxa i oczywiście pokażę Wam jakieś przykłady ze swoich materiałów. Dlaczego zawsze jak nagrywasz, zaczyna Cię wszystko strasznie swędzić? Nie chcę, by moje recenzje były zbyt techniczne, ale muszę Wam podać kilka podstawowych informacji, żebyście się orientowali w temacie. Mówimy tu o Sigmie 18-35 f1.8. Jest to obiektyw, który jest dostępny dla matryc mniejszej niż pełna klatka, czyli dla matryc typu APS-C, Super 35 albo mniejszych. To oznacza, że nie możemy go zamontować na aparacie pełnoklatkowym, gdyż będziemy mieli na brzegach obrazu dużą winietę. Ten obiektyw jest dostępny na różne mocowania do różnych aparatów. Ja filmuję Panasoniciem G9, który ma mocowanie mikro 4/3, więc kupiłem wersję z mocowaniem Canona.
I wcale nie dlatego, że nie ma dostępnego mocowania Micro 4 trzecie, bo jest. Ale dlatego, że wersja z mocowaniem Canona da mi dużo korzyści nad tą, która będzie miała natywne mocowanie. Jak to możliwe? Już tłumaczę. Zacznijmy od tego z natywnym mocowaniem Micro 4 trzecie. Podepniemy go bezpośrednio do aparatu i co otrzymamy? Obiektyw o parametrach 36 mm do 70 mm i świetle f3.6, oczywiście w przeliczeniu na pełną klatkę. Nie brzmi to zbyt ciekawie, prawda? A co powiecie na to? Ogniskowa 25-50 i światło f2.4. Lepiej? A no właśnie. No właśnie, takie parametry można otrzymać, podpinając wersję z mocowaniem Canona albo Nikona, ale lepiej Canona, wyjaśnię to później, podpinając go przez adapter do naszego aparatu. No właśnie, do tego potrzebujemy specjalny adapter, który nazywamy speedboosterem, tylko dlatego, że ma w środku szklany element, który zmienia parametry naszego obiektywu. Dopiero się zorientowałem, że miałem przez ten cały czas do tej pory niewłączone światło na kwiatka. Na każdym speedboosterze mamy napisane, o ile redukuje on nam naszą ogniskową. Zwykle jest to 0,71 albo 0,64. I potem wykonujemy takie obliczenia, czyli na przykład mamy 18 mm i to mnożymy razy 2, bo to jest standardowe przycięcie naszej matrycy, tak jak w naszym przypadku, mikro 4 trzecie przycina normalnie dwa razy, czyli mnożymy to razy 2, wychodzi nam 36 i to mnożymy razy 0,71, tak jak mój Speed Booster, ten Viltrox ma 0,71 i otrzymujemy około 25 mm. Można to zamienić w jedno obliczenie i pomnożyć po prostu ogniskowo przez 1,42 i otrzymacie dokładnie to samo. To nie wszystko, co daje nam Speed Booster. Skupia on też całe światło, które wpada przez obiektyw, na mniejszą matrycę, bo normalnie nasza matryca wykorzystuje tylko część ze światła obiektywu, a reszta jest jakby marnowana, a Speed Booster bierze całe to światło i skupia na naszej matrycy. Daje nam to zmniejszenie światła z f1.8 do f1.2, co w przeliczeniu daje nam f2.4, a nie 3,6. To jest duża różnica. Czyli wszystko do kupy zusammen i mamy obiektyw 25-50 f2.4 zamiast 36-70 f3.6. Ta różnica w szerszym spektrum ogniskowych jest olbrzymia. 36 mm na dzisiejsze standardy to nie jest zbyt szeroka ogniskowa. To się potem odbija tym, że końcowa ogniskowa to nie 70, a 50 mm. Ale dla mnie to jest lepszy kompromis. No a wiadomo, lepsze światło jest zawsze mile widziane. Uff. Miało nie być technicznie, a nie wiem, czy cokolwiek z tego zrozumieliście. Wiecie, zawsze możecie sobie cofnąć i posłuchać tego mojego wywodu jeszcze raz. Nabijecie mi przy okazji statystyki oglądalności filmów, także.
Pewnie teraz macie pytania dotyczące samego speedboostera. Są dwie główne firmy, które produkują speedboostery: Viltrox i Metabones. Viltrox kosztuje około 800 zł, a Metabones około 3200. Różnica w cenie jest ogromna, a jakość jest tylko trochę gorsza, więc dla mnie był to oczywisty wybór. Za tą różnicę w cenie możecie sobie kupić gimbala albo naprawdę dobrą lampę, które na pewno zrobią dużo większą różnicę w jakości waszych filmów. No właśnie, dlaczego cały czas mówię tylko o filmach? Próbowałem go używać do fotografii, ale autofokus praktycznie nie działał, także nie polecam. A nawet na systemach, gdzie obiektyw ostrzyłby bez problemu, to i tak nie byłby on zbyt użyteczny. Moim zdaniem jak na zooma ma zbyt mały zakres ogniskowych, a jak na portretówkę jest zbyt ciężki i nieporęczny w porównaniu do obiektywów stałoogniskowych. Przy filmowaniu oczywiście ostrzę manualnie, co tutaj jest przyjemnością, bo obiektyw ma prawdziwy manualny fokus, nie elektroniczny tak jak w niektórych obiektywach, a pierścień chodzi bardzo przyjemnie. Obiektyw jest ostry jak brzytwa. Mam go ustawionego na f1.4, a nie f1.2, bo to daje mi troszkę więcej ostrości. Musicie się sami z tym pobawić, czy f1.2 dla Was wystarcza, czy nie, ale ja dla maksymalnej ostrości ustawiłem sobie go na f1.4. Jakość wykonania jest na topowym poziomie. Co ma też swoje wady, bo tak solidna konstrukcja w połączeniu z wielką ilością szkła, która jest w tym obiektywie, sprawia, że naprawdę jest ciężki. Szczególnie jak będziecie lecieć z nim na jakimś gimbalu, to może lepiej najpierw wybrać się na siłownię albo filmować po prostu krótkie ujęcia w długich odstępach. Jedyne, czego mu brakuje, to stabilizacji, ale przy takich parametrach to raczej niemożliwe. Ja na szczęście mam aparat ze świetną stabilizacją matrycy, podobnie jak większość Panasoniców, więc dla mnie to nie jest duża wada. Na koniec cena. No właśnie, ostatnio cena, uwaga, podrożała. Jeszcze pół roku temu kosztował około 2800, a teraz kosztuje 3300, 3400. Z tego powodu dobrym pomysłem może być zakup używanego obiektywu, tak jak ja to zrobiłem. Mi się udało kupić mój za 2150 w super stanie. Pozdrawiam kolegę z Rzeszowa, który mi go sprzedał. Tutaj wiadomo, najlepiej będzie, jeżeli sami pojedziecie i obejrzycie go, żebyście nie kupili jakiegoś bubla. Obiecałem na początku, że wytłumaczę, dlaczego lepiej wybrać wersję z mocowaniem Canona, a nie Nikona, więc już tłumaczę. Może to na początku wydawać się kuszącą opcją, bo Speedbooster dla wersji obiektywu z mocowaniem Nikona jest nawet 300 zł tańszy. Dlaczego więc moim zdaniem nie warto? Ano dlatego, że przy odsprzedaży Wersje z Nikonem są nawet o ponad 500 zł tańsze. Ludzie próbują sprzedać swoje egzemplarze za 1600-1700 zł i mają problem ze sprzedażą. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że mocowanie Canona jest bardziej uniwersalne. Jeśli kiedyś kupicie kamerę na przykład Blackmagica Pocketa 6K albo jakiegoś Z-Cama, albo jakąś starszą kamerę filmową Canona, no to ten obiektyw będzie Wam pasował. Uff, skończyliśmy. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to naprawdę gratuluję i mam nadzieję, że te informacje się do czegoś Wam przydadzą. Pa, pa! Szkło, które zmienia nasze para 70 mm. W każdym speedboosterze. Początkowo ogniskowa w moim bardzo oporem i można super precyzyjnie, przepraszam, nie elektroniczny, tak jak w niektórych aparatach, obiektywach, nie aparatach. Mi się kudało. Mi się kudało. Mi się sprzedało. Bo speedbooster. Okej, do zobaczenia w następnym filmie.